Powiem Wam, że pogodę wykorzystuję na maksa. To jest okno, które jest najczęściej myte u nas w domu. Zdarza się, że nawet raz w tygodniu. No ale najpiękniejszy widok jest z tego okna. Mistrzynią pakowania to ja nie jestem, ale ja i dwójka dzieci zmieściliśmy się w dwóch torbach. Nie chciałam brać walizki, bo sama będę to dźwigać. Co dzisiaj serwuje kuchnia na kolację?
Jajecznicę.
Jak wam idzie?
Dobrze. Ja masełko rozpuszcza i tłumaczę, że nie trzeba widelca.